Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, z tej strony Arek i jak co poniedziałek witam Was bardzo serdecznie w najnowszym przeglądzie rynków, rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszym piątkowym materiałem, więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym przy okazji kolejnych odcinków przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to śmiało dajcie proszę znać, a my bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze. No i spoglądamy sobie w pierwszej kolejności na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Bitcoina, a nie dzieje się szczególnie wiele. Oczywiście sesja piątkowa wyglądała tu bardzo ciekawie, mieliśmy ponad trzy procent wzrost i co do zasady w piątek wiele kryptowalut notowało zauważalne wzrosty, w niektórych przypadkach one sięgały nawet kilkudziesięciu procent. Natomiast w mojej ocenie technicznie, strukturalnie nie doszło tutaj absolutnie do żadnej zmiany. W weekend już było spore wyhamowanie, w sobotę Bitcoin zyskał tylko dwieście trzydzieści dolarów, w niedzielę zyskał kolejne trzysta dwanaście dolarów, dzisiaj póki co pięćset osiemdziesiąt. Mamy poranek, natomiast też trzeba pamiętać o tym, że właściwie tak na dobre już rozpoczynamy, a można powiedzieć na dobre już rozpoczęliśmy chyba jeden z najspokojniejszych okresów w roku, czyli okres świąteczno-noworoczny, kiedy prawdopodobnie fajerwerków żadnych nie będzie. Wszystkie istotne dane makroekonomiczne, które miały być opublikowane, zostały już opublikowane. Banki centralne, które miały podjąć decyzje monetarne, podjęły decyzje monetarne i teraz tak naprawdę rynki finansowe wchodzą w swego rodzaju okres ogórkowy, okres uśpienia, kiedy naprawdę nie będzie działo się wiele i nie ma się co dziwić. Rynki finansowe to inwestorzy, inwestorzy to ludzie, a ludzie w tym okresie no nie myślą koniecznie o wykresach, tylko myślą o rodzinie, o karpiu, o prezentach, o choince, o świętach i tym całym zamieszaniu ze świętami związanym, w związku z czym też na rynkach prawdopodobnie kolejne dni, czy nawet kolejne dwa, bądź być może trzy tygodnie będą przebiegały nieco spokojniej. Jeżeli chodzi o stronę czysto techniczną, no to ja podtrzymuję to, o czym mówiłem od pewnego czasu. Dla mnie odbicie, które na Bitcoinie obserwujemy od dwudziestego pierwszego listopada, jest formą kolejnej korekty, która zwiększa niestety ryzyko tego, że pierwsza kryptowaluta mogłaby doświadczyć kolejnego impulsu spadkowego i osunąć się w rejon siedemdziesięciu trzech, siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów.
Czy tak się stanie, to tylko czas tak naprawdę nam pokaże. Natomiast jeżeli wy chcielibyście mimo wszystko długoterminowo budować swoją pozycję na przykład na Bitcoinie, to przychodzę dziś do Was z bardzo ciekawą informacją, dlatego że na Bybit pojawiła się nowa funkcja, funkcja automatycznego, regularnego kupowania krypto i można to zrobić z różnym, w różnym interwale, na przykład w częstotliwości dziennej, w częstotliwości tygodniowej albo w częstotliwości miesięcznej. Wybieracie po prostu coina, którego chcecie regularnie skupować, czyli to jest bardzo fajne wsparcie dla wszystkich tych, którzy stosują albo chcą stosować strategię D C A. Jeżeli chodzi o możliwości płatności, to one też są różne, tańsze bądź droższe. Tą opcją taką ekstremalnie wygodną byłoby po prostu podpięcie karty i można podpiąć kartę Visa bądź Mastercard. Natomiast tu muszę jasno zaznaczyć, że jest to opcja szybsza, wygodniejsza, no ale droższa, bo wiąże się z dodatkowym fee, które musimy zapłacić. Natomiast opcja, e, tańsza to jest opcja z zakupów realizowanych z naszego salda, czyli najpierw robimy zwykły przelew, na przykład S E P, no i później po prostu ustalamy co, jak często, w jakich ilościach chcemy kupować. No i tak naprawdę jedyne, co nam pozostaje, to pilnowanie, żeby na tym naszym rachunku, na naszym saldzie cały czas były dostępne wolne środki, za które ten automat będzie w stanie takie zlecenia zakupowe realizować. Więc jeżeli planowaliście albo realizujecie już taką strategię, no to na Bybit możecie to zrobić ekstremalnie wygodnie, bo właściwie wystarczy, że raz zrobicie jakiś przelew i możecie o tym na dłuższy czas, e, zapomnieć, nawet gdybyście chcieli kupować codziennie albo co tydzień. Link oczywiście zamieszczamy Wam w opisie pod tym materiałem. Natomiast, e, tak jak mówię, w mojej ocenie jeszcze przestrzeń do spadków jest. Jeżeli one się pojawią, to pewnie prywatnie też będę chciał je wykorzystać do zwiększenia swojej ekspozycji. Natomiast to, że ja oczekuję spadku w kierunku siedemdziesięciu trzech czy siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, to absolutnie nie oznacza, że Bitcoin nie może na przykład w krótkim terminie wzrosnąć. Może wzrosnąć, ba, on może nawet sięgnąć poziomu stu, stu jeden tysięcy dolarów, tylko że takie odbicie do stu tysięcy dolarów technicznie też nie zmienia tendencji. Ono dalej może być postrzegane jako forma oczywiście nieco większej, nieco głębszej, ale dalej korekty w obserwowanym od połowy października bieżącego roku rajdzie spadkowym, więc tu się póki co w mojej ocenie absolutnie nic nie zmienia, nawet jeżeli dzisiejsza sesja będzie wzrostowa, jutrzejsza sesja będzie wzrostowa i ogólnie cały ten okres świąteczno-noworoczny będzie wzrostowy, będzie super, to dopóki nie wybijemy no najlepiej powyżej stu sześciu, stu siedmiu tysięcy dolarów, no to niestety te perspektywy takie długoterminowe, bardziej średnioterminowe nie wyglądają szczególnie optymistycznie. Dalej uważam, że w średnim terminie Bitcoin ma przestrzeń do spadków, nawet jeśli w długim terminie, czytaj w horyzoncie kolejnych lat, uważam, że nowe A T H jest kwestią czasu. Tak naprawdę tak do tego wszystkiego podchodzę. My idźmy dalej, zerknijmy sobie na Ethereum, które też na przestrzeni ostatnich dni odbijało. W piątek bardzo ładnie, bo pięć przecinek trzy procent, czyli sto pięćdziesiąt dolarów w górę. W sobotę staliśmy w miejscu, w niedzielę też skromny tylko wzrost, dziś o poranku jeden przecinek sześć procent. No i jak sobie tę sytuację troszkę na Ethereum przybliżymy, no to zauważycie, że najbliższy opór mam wyznaczony w okolicy trzech tysięcy dwustu dolarów. Dalej, kto wie, może nawet sześć tysięcy, trzy tysiące, przepraszam, trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dolarów i tak naprawdę to jest ten chyba najważniejszy, najważniejszy poziom, dlatego że no to jest ostatni wierzchołek trendu spadkowego, więc dopiero wyjście powyżej tego zakresu mogłoby sygnalizować z technicznego punktu widzenia zmianę tendencji. Natomiast gdyby Ether doświadczył spadku i finalnie przełamał minima z drugiej połowy listopada, to wówczas za najniższy dołek tendencji spadkowej moglibyśmy określić ten wierzchołek, czyli wierzchołek z dziesiątego grudnia. No i to już byłaby zauważalna różnica, no bo szczyty z poziomu tak naprawdę trzech tysięcy sześciuset pięćdziesięciu dolarów zjechałyby na trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dolarów. Natomiast z racji tego, że te minima nie zostały jeszcze wybite, no to ten punkt nie jest określany jako najniższy wierzchołek tendencji spadkowej. Natomiast zakładam, że to może być kwestią czasu, zanim Ether rzeczywiście spadnie poniżej tych zakresów i osuwać by się mógł wówczas nawet do poziomu dwóch tysięcy czterystu dolarów. Jeśli chodzi natomiast o projekty, które to wy zaproponowaliście, no to po kolei zerknijmy sobie na M Y X. W tym przypadku mm, widzimy, że od właściwie początku listopada kurs utrzymuje się wewnątrz równoległego kanału wzrostowego. Były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz cały ten rajd na północ doprowadził do tego, że właściwie znaleźliśmy się również na granicy horyzontalnego oporu w rejonie trzech dolarów i osiemdziesięciu centów. To jest bariera, która po raz pierwszy jako opór testowana była już w połowie października. Później zbliżaliśmy się do niej w połowie listopada, natomiast dotknęliśmy ją na początku grudnia, dotknęliśmy ją w połowie grudnia, no i teraz znowu jesteśmy gdzieś w okolicy tych trzech dolarów i osiemdziesięciu centów. Natomiast technicznie rzecz biorąc, to nie jest wcale pozytywna informacja, że tu tego typu kanał wzrostowy występuje, bo jego kąt nachylenia jest bardzo y, znikomy, w związku z czym momentum też nie jest szczególnie duże.
No i teraz to niewielkie momentum ruchu wzrostowego w połączeniu z całkiem dynamicznym wcześniejszym spadkiem tworzy tak naprawdę potencjalnie odwróconą formację flagi. A flagi, podobnie jak na przykład konsolidacje, o których wielokrotnie na tym kanale wspominałem, są formacjami korekcyjnymi, co oznacza, że oczywiście nie zawsze, ale jednak statystycznie częściej rynek wybija z tego typu układu w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, czyli zgodnym z kierunkiem masztu. Maszt spadkowy, wybicie z kanału też mogłoby nastąpić dołem, no i to w naturalny sposób mogłoby napędzić dalszą przecenę, dalszą deprecjację, czy to w kierunku, e, tych listopadowych minimów, czyli dolar osiemdziesiąt cztery centy, albo być może nawet jeszcze, e, niżej, więc no póki co ja bym się nie podpalał, mimo tego, że tu jednak jakieś wzrosty się pojawiły, to ja bym się nie podpalał. Żaden właściwie istotny opór póki co nie został jeszcze tutaj, e, przełamany. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to projekt, który też szczególnie w ostatnim czasie, może nie w listopadzie, ale w grudniu przede wszystkim doświadczył jakiegoś, no nie takiego całkiem najmniejszego wzrostowego odbicia, to jest Zcash. I to odbicie fajnie, że pojawiło się, fajnie, że ono zostało zainicjowane na wysokości właściwie horyzontalnej strefy wsparcia, czyli gdzieś okolice trzystu dolarów, bo to jest dokładnie ten pułap, przy którym najpierw zatrzymały się wzrosty w połowie października, później ta sama granica była w drugiej połowie października testowana jako wsparcie, z końcem paździer-, jako opór, przepraszam, z końcem października testowana jako wsparcie, no i teraz znowu zadziałała nam jako wsparcie. W miniony piątek mieliśmy bardzo ładną zwyżkę, bo przeszło czternastoprocentową, więc naprawdę to robi wrażenie. Tylko jest jedno ale. Ja zawsze patrzę na, czy porównuję ruch aktualny do ruchu poprzedzającego, tego wcześniejszego, no i weryfikuję, która z tendencji charakteryzowała się silniejszym momentum, bo prawdopodobnie to, to wskazuje ruch impulsywny, a ten, e, spokojniejszy to jest korekta. No i teraz wcześniejsze spadki były znacznie bardziej dynamiczne niż obserwowane od trzeciego grudnia odbicie wzrostowe. Więc z jednej strony odbiliśmy od technicznego wsparcia, z drugiej strony po pierwsze żaden jakiś ważny opór nie został, e, przełamany, bo dopiero gdzieś teraz balansujemy w okolicy takiej strefy. No a po drugie tak naprawdę niewielkie momentum jest tego odbicia, więc póki co w mojej ocenie trzeba liczyć się z tym, że jest jakieś ryzyko wystąpienia jeszcze kolejnego takiego przynajmniej podbicia spadkowego. Natomiast no ogólnie rzecz biorąc Zcash no radził sobie, czy dalej radzi sobie, można powiedzieć, no fenomenalnie. Pomimo tych spadków jesteśmy zdecydowanie powyżej poziomów, nie wiem, z sierpnia, z września, z, z początku października. Przecież we wrześniu Zcash notowany był po, czy w okolicy powiedzmy pięćdziesięciu dolarów, teraz jest to czterysta czterdzieści dolarów, więc ten spadek, okej, on był duży, on był dynamiczny i właściwie może nie tyle jego zasięg, co jego dynamika jest trochę przerażająca, natomiast uwzględniając, e, i zasięg, i dynamikę wcześniejszego wzrostu, w mojej ocenie tak naprawdę, e, Było to zrozumiałe, że jakaś forma rynkowego odreagowania musi się pojawić. Pytanie tylko, czy zdołamy utrzymać się powyżej trzystu dolarów, bo wydaje mi się, że gdzieś jest ryzyko nie tyle spadku poniżej trzystu dolarów od razu, ale takiej próby ponownego przetestowania tej granicy trzystu dolarów na tym, e, na tym wykresie. Kolejny projekt, no to już niestety powodów do optymizmu nie ma w ogóle, to jest Compound i w tym przypadku najpierw mieliśmy kanał wzrostowy, wybiliśmy z niego dołem, notabene też coś na wzór takiej odwróconej flagi. No i teraz jesteśmy wewnątrz formacji równoległego kanału spadkowego, przy czym nie wiem, na ile istotnym wsparciem będzie ta bariera wyznaczająca dolne ramy tego zakresu, czyli właściwie poziom, który w tym momencie jest testowany. Górne ograniczenie to widzimy. Jeden test, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty właściwie, więc bardzo fajna linia. Ta trochę mniej tych testów było. Nie mówię, że ją w jakiś sposób dyskredytuję, ale trochę tak patrzę na nią z takim przymrużeniem oka, że być może to nie będzie wcale najważniejsze wsparcie. Być może to nie będzie ta bariera, od której rzeczywiście Compound zdoła odbić i wrócić na ścieżkę wzrostu, więc no, ostrożny byłbym z prognozowaniem teraz jakiegoś rychłego wzrostowego odbicia. Nie zdziwiłbym się natomiast, gdyby ten pułap został przełamany, no i gdyby te spadki były kontynuowane do jeszcze niższych pułapów cenowych. Pytanie tylko, do jakich pułapów cenowych i gdzie się tutaj zatrzymamy, ale na tym etapie, oprócz tego, że jesteśmy na granicy właściwie tej linii tendencji już od kilku dni, no to właściwie nie wydarzyło się nic spektakularnego i nawet w sobotę, czy, czy bardziej w niedzielę powiedzmy, kiedy na szerokim rynku jednak obserwowane były mniejsze bądź większe, ale wzrosty, tu mieliśmy spadki. Odbicie było wzrostowe w piątek, rzeczywiście, no ale dwa przecinek dziewięć procent, w sobotę spadki dwa przecinek sześć procent, wczoraj dwa przecinek sześć procent i tak naprawdę jesteśmy już wyraźnie poniżej minimów z minionego, e, piątku. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to, e, Maker. No i w tym przypadku bardzo ładne wzrosty. W piątek o pięć procent, w sobotę o pięć i pół procent, w niedzielę o trzy przecinek osiem procent, dziś póki co dwa procent. Tym samym Maker wybił powyżej oporu i to takiego naprawdę całkiem istotnego oporu zlokalizowanego w rejonie tysiąca czterystu pięćdziesięciu dolarów. Teoretycznie, gdyby ten rajd na północ się utrzymał, to w kolejnych, nie mówię, że dniach, bo myślę, że to trochę by zajęło i że dynamika tego rajdu wyhamuje w najbliższym czasie, no ale można by oczekiwać nawet zwyżki w stronę tysiąca ośmiuset czy powyżej tysiąca ośmiuset dolarów, czyli nawet gdzieś w rejon szczytów z połowy września, e, bieżącego roku, więc no, na coś takiego myślę, że warto będzie tutaj zwracać uwagę. Oczywiście, e, z-, czy tak się stanie, to zobaczymy, ale zaczyna wyglądać to coraz lepiej. Natomiast taki prawdziwy powód, dlaczego zaczyna wyglądać to coraz lepiej, to jest przede wszystkim wybicie ponad wierzchołki z połowy listopada. No bo technicznie, tak jak wiecie, ja pomijam knoty z dziesiątego października w analizie. Nie za bardzo je uwzględniam. One no, rządziły się trochę swoimi prawami.
Wynikały z pewnego rodzaju bolączki rynku, jaką był brak głębokości i tak dalej. Natomiast co do zasady, jeżeli pominiemy ten knot z dziesiątego października, no to mieliśmy wierzchołek, dołki, wierzchołki, dołki, wierzchołki, dołki. No i teraz to był ten ostatni, najniższy wierzchołek rajdu spadkowego. Teraz jesteśmy powyżej, więc teoretycznie to może sygnalizować gdzieś jakieś większe wzrosty. Oczywiście to nie oznacza, że my już nie możemy w formie korekty na przykład spaść poniżej tego pułapu. Możemy spaść poniżej tego pułapu, jak najbardziej tak, bo korekta może sięgnąć na przykład dotąd, ale bardzo wyraźnie spadły obawy teraz o to, że na przykład osuniemy się poniżej minimów z drugiej połowy listopada, więc technicznie zaczyna to wyglądać naprawdę bardzo ciekawie, jeśli chodzi o e, Maker. Jeśli chodzi o Chiliz, no tu w piątek działo się dużo, bo mieliśmy ponad dwudziestopięcioprocentowe wzrosty, więc o jedną czwartą właściwie kurs nagle wystrzelił. Natomiast no weekend już przyniósł nam stagnację, przede wszystkim dlatego, że cały ten rajd piątkowy właściwie, on doprowadził do tego, że znaleźliśmy się na granicy w mojej ocenie jednego z ciekawszych oporów, czyli próg trzy przecinek siedem centa, zero zero trzydzieści siedem, bariera testowana jako wsparcie bardzo ładnie między sierpniem a wrześniem i tak naprawdę ona wyznaczała nam dolne ograniczenie ówczesnej konsolidacji. Teraz testowana jest jako opór. Pytanie, co będzie dalej, no bo żebyśmy mogli tu mówić o jakichkolwiek wzrostach, to ta granica musiałaby zostać przełamana. Póki co ona nie została pokonana, ale z drugiej strony presji podażowej jako takiej wskazującej na odbicie też na tym etapie jeszcze nie widać, więc być może, być może kolejne dni przyniosą nam próbę wyjścia ponad próg trzy przecinek siedem centa. Gdyby tak się stało, no to kolejny opór mamy w rejonie cztery przecinek siedem centa, czyli jeden cent właściwie powyżej tego oporu, od oporu do oporu sobie tutaj, e, licząc. My lecimy dalej, no i patrzymy na e, Arbitrum. Niestety tu powodów do optymizmu brak. Ostatnie dni, już nie mówię, że tam piątek, no bo w piątek rzeczywiście mieliśmy prawie dziesięcioprocentowe podbicie. Natomiast chwilę wcześniej Arbitrum osunęło się poniżej minimów z drugiej połowy listopada i z początku grudnia, czyli ta granica powiedzmy dziewiętnastu centów z małym haczykiem, czy to będzie zero dziewiętnaście czterdzieści, czy zero dziewiętnaście pięćdziesiąt, to już jest trochę drugorzędna kwestia, więc osunęliśmy się poniżej tego zakresu. Teraz testujemy ten próg od dołu jako opór. No i jeśli jakaś presja podażowa się pojawi, to tak naprawdę kolejne dni bądź tygodnie mogły przynieść ze sobą dalszą przecenę, więc tu to dobrze na tym etapie nie wygląda. Tak samo jak dobrze nie wygląda Algorand. On, kurs tej kryptowaluty osunął się w ostatnim czasie w okolicy tam jedenastu centów mniej więcej i to jest oczywiście techniczne wsparcie. To jest poziom, który testowany był jako wsparcie na początku sierpnia czy na początku listopada ubiegłego roku. O tym pułapie mówiliśmy już jakiś czas temu. Natomiast to, co rzuca się w oczy, to to, że mie-, mieliśmy tylko w piątek odbicie wzrostowe. Ono było ok, całkiem spore, bo ponad sześcioprocentowe. Natomiast w sobotę małe spadki, w niedzielę spadki dwu i pół procentowe. Dzisiaj póki co w miarę stabilnie, ale też bez fajerwerków.
Natomiast jeśli chodzi o to, dokąd ewentualnie algo mogłoby się osuwać, no to tu jest jeszcze o tyle dobrze, że mamy historycznie notowania na niższych pułapach cenowych, czyli no teraz testujemy sobie minima powiedzmy ubiegłoroczne, no ale jeszcze mamy minima z dwudziestego trzeciego roku, czyli gdzieś okolice dziewięciu centów i to jest tak naprawdę kolejny przystanek, kolejna granica technicznego wsparcia, na którą no, będziemy mogli zwracać uwagę, jeśli rzeczywiście ta wyprzedaż będzie tutaj, e, kontynuowana. Lecąc dalej, Hedera Hashgraph, projekt, którego kurs, pomijając już to, że w piątek odbiło ponad siedem procent, to wcześniej zaliczył całą serię sesji spadkowych, które doprowadziły do przełamania najpierw wsparcia w rejonie trzynastu centów, później dwunastu centów. Już kilkukrotnie o tej granicy mówiliśmy i raczej traktowałbym to jako jedną szerszą strefę, a niekoniecznie jako dwa odrębne po-, poziomy. Czyli nawet gdyby teraz to podbicie wzrostowe było tutaj na notowaniach Hedery Hashgraph kontynuowane, to w mojej ocenie warto będzie zwracać uwagę nie tyle, e, na poziom dwunastu centów, to co bardziej na trzynaście, czyli nawet to podbicie do trzynastu centów, e, czasowe zamykanie świec dziennych powyżej dwunastu centów, to niewiele musi zmieniać tak naprawdę. To może być kolejne podbicie, kolejna forma korekty, no i niestety ryzyko, że jak pojawi się presja podażowa, to pojawią się spadki, a zasięgiem dla spadków na Hederę Hashgraph mogłyby być nawet okolice sześciu i pół centa. No i to już jest spora przecena, bo gdybyśmy od trzynastu centów liczyli nawet, czy gdyby jakieś podbicie wzrostowe się pojawiło, to mówimy nagle o spadku o pięćdziesiąt procent, więc całkiem sporo, no ale niestety dobrze to absolutnie nie wygląda i dobrze nie wygląda też sytuacja na notowaniach Rendera. W tym przypadku spadamy, spadamy, spadamy. Okej, ten ostatni dzień przyniósł nam ze sobą jakąś tam stabilizację. Natomiast pamiętajcie, że jedna sesja wzrostowa, na przykład z minionego piątku, ona nic nie zmienia. No tu też mieliśmy ładne wzrosty drugiego grudnia, mieliśmy wzrosty ósmego i dziewiątego grudnia, mieliśmy wzrosty dwudziestego czwartego listopada. Jakie ładne wzrosty mieliśmy siódmego listopada, dwudziestosześcioprocentowe, a chwilę później jechaliśmy w dół. Więc to, że w piątek kurs wzrósł o osiem i pół procent, to niewiele zmienia. Dalej może spadać. Plus jest tylko taki, że o ile w przypadku Hedery to kolejne wsparcie takie istotne jest naprawdę mocno oddalone, to w przypadku Rendera ono nie jest aż tak bardzo daleko. Zerknijmy sobie na wyższe timeframe'y i tam zauważymy, że ten najbliższy próg wsparcia to jest granica jednego dolara. Aktualnie to jest dolar trzydzieści, więc teoretycznie to nie jest bardzo blisko procentowo, ale biorąc pod uwagę, jak bardzo już kurs spadł, no to też nie jest jakaś przestrzeń gigantyczna. Gorzej jak się na granicy dolara nie zatrzymamy, bo kolejne wsparcie mam dopiero w rejonie jakichś trzydziestu sześciu, czterdziestu centów, no powiedzmy mniej więcej czterdzieści centów, bo wiadomo, że to są tylko jakieś takie pułapy orientacyjne, a nie do końca poziomy wyznaczane precyzyjnie. Co do zasady nie da się precyzyjnie wyznaczyć, e, takich poziomów, bo rynki finansowe nie poruszają się wcale z aptekarskiej Precyzją. Natomiast z racji tego, że partnerem naszego kanału jest X T B, to ja oczywiście przypominam o kończącym się roku i limitach na I K E i X E, które mogą za chwilę Wam bezpowrotnie, e, przepaść. Natomiast my zerknijmy sobie także na tradycyjne rynki finansowe, a tam powodów do optymizmu mamy znacznie, znacznie więcej. Rok się jeszcze nie zakończył, więc zobaczymy, co dokładnie będzie się działo. Natomiast mamy powody do zadowolenia, jeśli chodzi o polski parkiet. Polska giełda, już Wam tutaj, e, czytam małe podsumowanie, które sobie wcześniej zrobiłem. WIG dwadzieścia od początku tego roku, no pomijając poniedziałek, ja wiem, że już się sesja dzisiaj zaczęła i mamy nawet marginalny wzrost, ale już powiedzmy, pomijając jeszcze ten dzisiejszy poranny wzrost, WIG dwadzieścia od początku tego roku wzrósł o czterdzieści trzy i pół procent i to jest największy wzrost od dwudziestu sześciu lat. Ostatnio tak wyraźną zwyżkę w skali roku na WIG dwadzieścia notowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a być może, jeśli nic złego się nie wydarzy, to ten rok będzie nawet lepszy od tego dziewięćdziesiątego dziewiątego, dlatego że wtedy WIG dwadzieścia zyskiwał czterdzieści cztery procent, czyli brakuje nam raptem pół punktu procentowego, żeby przebić tamten okres. No i to by była, myślę, że bardzo ładna, e, historia. Jeżeli chodzi o spółki mniejsze, średnie i mniejsze, no to M WIG czterdzieści, e, zyskał od początku roku trzydzieści jeden procent, a S WIG osiemdziesiąt dwadzieścia dwa procent. E, cały, mm, wskaźnik czy indeks WIG, e, zaliczył natomiast wzrost o czterdzieści pięć procent w tym roku i to jest najlepszy jego wynik od, e, dwa tysiące dziewiątego, w którym to zyskiwał czterdzieści siedem procent. I tak wyraźne wzrosty, mm, na parkiecie giełdowym, e, z nad Wisły sprawiły, że polski rynek kapitałowy jest w tym roku najlepszym rynkiem kapitałowym spośród wszystkich rynków krajów emerging markets. Top jeden tak naprawdę, więc powodów do zadowolenia mamy całkiem, e, sporo. No ale to, że u nas dzieje się dobrze, to nie jest jedyna rzecz, o której chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, bo warto spojrzeć sobie na rynek walutowy. Euro do polskiego złotego i dolar do polskiego złotego. Jedno i drugie w ostatnim czasie bardzo wyraźnie spadło. Euro potaniało w okolice czterech złotych i dwudziestu groszy. Próbuje teraz odbijać. Pytanie, czy odbije. Jeśli tak, to okolice czterech złotych dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech groszy to jest taka granica najbliższego oporu. Jeżeli chodzi o dolara, póki co odbicia nie ma, a jesteśmy na granicy tego wsparcia już od czternastego grudnia. Natomiast jeśli ten próg trzy pięćdziesiąt siedem mniej więcej zostanie przełamany i spadniemy poniżej minimum z września, to dolar stanie się najtańszy od kwietnia bodajże dwa tysiące osiemnastego roku. No i biorąc pod uwagę chociażby opublikowane w ubiegłym tygodniu raporty, pierwszy ten wskazujący na większy niż oczekiwano wzrost bezrobocia, drugi wskazujący na zaskakujący spadek inflacji konsumenckiej, no to są czynniki, które w naturalny sposób mogą skłaniać rezerwę federalną do dalszego obniżania stóp procentowych. Na ten moment rynki finansowe uwzględniają dwie obniżki w przyszłym roku, co może ciążyć dolarowi, no i doprowadzić do jego dalszej przeceny, może nie w kontekście Najbliższej sesji czy dwóch, bo tak jak wspominałem, zakładam, że te najbliższe dwa albo nawet trzy tygodnie będą relatywnie spokojne. Natomiast później, no zobaczymy, rok dwa tysiące dwudziesty szósty też może być dla amerykańskiego dolara całkiem trudny, natomiast znacznie lepiej prezentuje się sytuacja na notowaniach metali szlachetnych i złoto wybija dzisiaj oficjalnie nowe A T H. Granica cztery tysiące czterysta dolarów została przełamana, aktualnie cztery tysiące czterysta dziesięć dolarów za jedną uncję trojańską złota. Tyle trzeba zapłacić i to jest absolutny rekord cenowy wszechczasów. No i rekordowe pułapy notuje też srebro, które dzisiaj po raz pierwszy w historii, może nie w tym momencie, ale chwilę temu, po raz pierwszy w historii wybijało granicę sześćdziesięciu dziewięciu dolarów za uncję. I jestem przekonany, że gdyby ktoś na początku roku powiedział wam, że srebro na koniec roku notowane będzie po sześćdziesiąt dziewięć dolarów, to byście się w głowę popukali, bo sam pewnie byłbym na przedzie tej grupy, która by się w głowę pukała. Absolutnie nie postawiłbym takiego zakładu, że srebro zaliczy największy wzrost od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, no bo licząc od początku tego roku, srebro podrożało już o ponad sto trzydzieści procent. No i póki co niewiele wskazuje, żeby miało się ono zatrzymywać. Coraz więcej mówi się o deficycie na rynku srebra, deficycie, który w przyszłym roku może się jeszcze powiększać, więc ja tylko jestem ciekaw, kiedy tu pojawi się jakaś korekta, jak ona będzie wyglądać, czy będzie dynamiczna, czy nie. Natomiast no, na tym etapie wiele wskazuje na to, że, że złoto, srebro no, szykują się do kolejnego dwa tysiące dwudziestego szóstego, kolejnego udanego roku. No a jeżeli srebro wzrasta, miedź też nie radzi sobie źle, no to nie ma się co dziwić na przykład, że taki K G H M ostatnio wystrzelił jak szalony tak naprawdę i z poziomu nieco ponad stu złotych za akcję jeszcze w kwietniu bieżącego roku, no wystrzelił do poziomu prawie dwustu siedemdziesięciu złotych za akcję, więc dzieje się całkiem sporo. No i oczywiście jak spojrzymy sobie na rynek krypto, no to fajerwerków nie ma. Tam naprawdę ostatnie tygodnie wyglądały źle. Najbliższa, przynajmniej ta najbliższa przyszłość też nie zapowiada się kolorowo, ale to nie oznacza, że nigdzie nie będzie dobrze, że nigdzie na ża-, nie ma rynków, na których dałoby się zarobić. Są te rynki, tylko trzeba ich poszukać i tu dywersyfikacja portfela jak najbardziej jest takim must have, tym, w co warto iść, więc jeżeli jeszcze nie macie innych rachunków niż te kryptowalutowe, to w opisie pod tym materiałem, oprócz tego, że znajdziecie oczywiście link do Bybita, który jest partnerem naszego kanału, to znajdziecie też oczywiście, e, przepraszam Was bardzo, znajdziecie oczywiście też link do, e, do X T B i tam możecie swoje rachunki maklerskie założyć. Jeżeli zastanawiacie się, od czego zacząć, to proponuję najpierw, e, porównać sobie I K E i I X E. Jeżeli bardzo nie macie czasu, żeby je porównywać, to w przypadku zdecydowanej większości osób zakładam, że domyślnie tym pierwszym, najlepszym wyborem będzie I K E, a I X E jako drugie, więc myślę, że tyle ode mnie, jeżeli chodzi o dziś. Oczywiście szykuje się również w najbliższym czasie całkiem ciekawa pogadanka w sekcji Arek Mędrkuje na temat środków z O F E.
i ich transferu właśnie do, na rachunki I K E czy do ZUS-u, więc ten temat będzie się pojawiał. Nie powiem, że w środę, w środę prawdopodobnie nie będzie takiej długiej sekcji Arek mędrkuje, ale albo przygotuję ją na weekend, albo na sobotę właśnie, albo na przyszły tydzień, więc taki temat się szykuje. Jeśli wy natomiast macie jakieś sugestie, jakie tematy jeszcze warto by było ewentualnie poruszyć w sekcji Arek Mędrkuje, to też dajcie znać, bo przyznam szczerze, że dawno sekcji Arek Mędrkuje nie było i trochę za nią tęskniłem, więc nawet bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem, że jakieś tematy do omówienia, do pogadania się pojawiły, więc dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Życzeń wam jeszcze dziś nie składam, złożę wam w środę, bo mam nadzieję, że środowy materiał w formie choćby jakiegoś podcastu, luźnej pogadanki też sobie gdzieś tam przygotowując na wieczerze karpia odpalicie i przesłuchacie. Także do usłyszenia, do zobaczenia w środę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!